Na, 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 robi się już jasno, a my
Ty kurwa! Co on kurwa robi ten gość?
To może...
Kurwa!
Dlaczego nasz dżungler ma 2-4-1? Kurwa!
Kurwa! Kurwa!
Kurwa jebana, ty szmato. Kurwa, dlaczego mam 100 FPS-ów w tej grze zajebanej?
Popłakałem.
No pizdę, zamknij z tym mikrofonem, zmień to, podłącz kabel dobrze, mnie rozpierdoli zaraz!
Kurwa! Kurwa! Tego tak nie widać na kamerze, bo tu jest i tak jasno, kurwa.
I w środku jest niedopieczone.
To jest spalone i surowe jednocześnie. O, tak o. Do sali.
Papa, my chcemy przedłużyć umowę tego wynajmu.
Pato.
No ale...
I ta łysa ci kurwa jebana. Patrz, trzy obroty z rzędu.
Kurwa.